Hejka, tutaj POPświadomość. Dzisiaj zaczynamy vloga! Woo! A dlaczego <laughs> zaczynamy vloga? Bo jadę właśnie dzisiaj do Warszawy wieczorem. Właśnie nagrałam odcinek o bibliotece o północy. Koniecznie czekajcie na niego, bo niedługo się pewnie pojawi. I co? Jadę do Warszawy do mojej koleżanki. Jutro jest 11 listopada, także musimy się trzymać na baczności, bo wiadomo, jak to jest w stolicy. I właściwie to tyle, co <laughs> chciałam powiedzieć. Więc let's go!
Gdzie idziemy na światła?
Do świąt idziemy.
Do świąt idziemy, zaraz zobaczycie świąteczny klimat.
Wow, dużo mam.
Boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie.
Gdy ciemno jest, <laughs> prowadzi mnie. Okej, czekając na jedzenie, które Kasia właśnie robi, to robię szybki haul z Primarka. Pierwszą rzeczą są kolczyki świąteczne, które już też mam na uszach. I są po prostu mega. Check this out. <laughs> Jak to się nazywa? O Boże, zapomniałam. <laughs> Tak, poza tym rękawiczki, tak sobie przypomniałam, jak się nazywa. I jeszcze this, please explain me why it's so cute. Przepiękne to jest i będzie wisieć w specjalnym horrorowym miejscu i to już patrzę na to i mówię święta. Jest przepiękne, to jest myszka Miki oczywiście, albo Mini. Myślę, że w sumie Mini.
Przez ciebie też chcę teraz święta.
No i dobrze.
Hej, mamy niedzielę, a ja ciągle, jak słychać, nie jestem w najlepszym stanie, dlatego przychodzę po prostu się z Wami pożegnać, a zakończyć tego vloga, bo myślę, że to jest bez sensu <laughs> go dłużej ciągnąć. No niestety nie spodziewałam się tego, że moja choroba tak mnie zmiecie. Ale jak widzieliście, to bardzo dobrze się bawiłyśmy z Kasią w Warszawie. Byłyśmy w ogrodzie świateł, tak to się nazywa. I jest naprawdę tam fajnie. Macie przebitki wcześniej. Rozczarowane dosyć mocno byłyśmy tym, w jaki sposób zrobili to taki pokaz na, nie pamiętam, co to jest, jakiś zamek Sobieskiego, dom Sobieskiego. I no tam na tym budynku zrobili przedstawienie z jakiejś łasicy. I z jednej strony było to fajne dla dzieci, ale z drugiej strony mi dosyć dużo zasłaniały też projektory. Poza tym, no nie było to dobrze wykonane. Z jednej strony było super, a z drugiej strony było takie, ale o co tu właściwie chodzi? Koniec końców nie byłyśmy z tego zadowolone. Ale jeżeli chodzi o sam ogród, no to jest super. Nie chciało mi się czekać w kolejce do karuzeli, która tam była, bo po prostu było tam bardzo dużo dzieci i w sumie dorosłych też czekających, a stwierdziłam, że nie ma co się tam pchać. W sumie nie żałuję tego, że mnie tam nie było, bo jednak że fajnie by było mieć tam przynajmniej foteczkę, czy się pokręcić, ale no bez sensu było takie czekanie ciągłe po to, żeby tylko chwilę tam być. Poza tym już w piątek to właściwie nie robiłyśmy wiele. Głównym naszym celem tak naprawdę było właśnie pójść do galerii, do Primarku, potem pójść po bilety do Och Teatru na Stowarzyszenie Umarłych Poetów, bo w marcu wybieram się z mamą. No i Kasia też się przyłącza. A poza tym po prostu siedziałyśmy i chillowałyśmy, bo była brzydka pogoda. Już się zaczyna ten taki listopadowy vibe, więc niestety pogoda nie dopisuje. Znaczy ja akurat lubię ten klimat, siedząc w domu oczywiście, a nie wychodząc na zewnątrz, ale i tak lubię ten klimat, bo jest taki wprowadza w mrok, wprowadza powoli ten zimowy czas, a ja jestem zimiarą, czyli kocham zimę, no więc jestem zimiarą, więc bardzo lubię ten czas. Zaraz będzie grudzień, ja w sobie mam bardzo dużo takiego świątecznego klimatu i najgorsze jest to, że nie potrafię urządzać i dekorować rzeczy, żeby był ten klimat świąteczny, więc jedyne co, to na razie mam po prostu lampki.
które dają trochę takiego świątecznego vibe'u. A nie wiem, czy będzie bardziej świąteczny u mnie niż jest teraz, bo no niestety mam z tym straszny problem. Nie wiem, nie mam takiego, nie, może nie powiem, że gustu, bo <laughs> gust jakiś tam mam, ale nie mam takiego wyczucia, bardziej wyczucia estetycznego. W każdym razie jeszcze zrobię wam mini update czytelniczy, tak właściwie to teraz czytałam na tym vlogu tylko Panią Jeziora. Tak mi się wydaje, że tylko ją czytałam. No i jestem na 313 stronie aktualnie, więc całkiem dobrze mi idzie, już jestem poza połową delikatnie, więc cieszę się mega. W międzyczasie czy coś oglądałam? Chyba też nic nie oglądałam za bardzo poza Hotelem Paradise na bieżąco. A poza tym to chyba nic, więc nawet nie mam się czym pochwalić. Zaczęłam słuchać trochę w audiobooku Płonącego Boga z serii Wojny Makowej, bo chcę go w końcu przeczytać, bo jestem mniej więcej w połowie i cały czas jakby tam stoję. Ale słuchałam go, jak byłam właśnie wczoraj taka już naprawdę chora, tam z 38 stopniami gorączki, więc po prostu nie pamiętam za bardzo, co tam w ogóle się działo. Wiem, że nagle się jeden z bohaterów pojawił, mimo że go szukali, tak po prostu dla mnie to po prostu bez sensu, więc tam musiało się dosyć sporo dziać w międzyczasie, dlatego no na pewno będę musiała wrócić do tego i jeszcze raz po prostu posłuchać albo przeczytać. W każdym razie żegnam się z Wami, bo po pierwsze ręka już mnie boli, a po drugie wracam do Pani Jeziora. Trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że zdrowo. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!